Środek od środka, wersja poszerzona tym razem będzie o stereotypach. I to jest jeden z moich ulubionych tematów, ponieważ stereotypy potrafią być niezwykle krzywdzące. Jeżeli się ugruntowują w rozumieniu i postrzeganiu, wówczas nie ma siły i czasem naprawdę trudno jest je wyplenić. Ponieważ u nas robi się coraz zimniej, pojedziemy sobie na japońskie Hawaje, mentalnie przynajmniej, bo podróże w świecie rzeczywistym również są trudne. Historia Okinawy Stanisława Meyera, bardzo ciekawa pozycja, choć cienka, pełna informacji, pozwala z takimi stereotypami wobec, e, istniejącymi wobec terenu, o którym stosunkowo mało wiemy, czyli Okinawie i archipelagu Ryukyu, południowej części zachodniej, południowej części Japonii, południowo-zachodniej części Japonii, archipelagu wysp, pomaga się z takimi stereotypami rozprawiać. A na początek o nich. Jakie są w ogóle? Czym jest Okinawa? Jaka, jak różna jest od Japonii? Strona osiemnasta na wstępie. Kilka informacji. W tym miejscu czas na pytanie, które od lat nie pozwala mieszkańcom Okinawy spokojnie spać. Czy Okinawa to Japonia? Odpowiedź zależy od tego, jak zdefiniujemy Japonię. Jeśli to kraj kwitnącej wiśni, pięknych gejsz odzianych w kimona, kraj samurajów, sake, haiku i sushi, jeśli to wysoko rozwinięte państwo znane z przemysłu samochodowego i elektroniki, jeśli to notorycznie niewyspane i przepracowane społeczeństwo, to Okinawa z całą pewnością Japonią nie jest. Na Okinawie wiśnia kwitnie marnie i tradycyjnie nie dostarcza nikomu większych wrażeń estetycznych. Kwitnie zresztą bardzo wcześnie, bo w lutym, co kompletnie umyka uwadze Japończyków przywykłych do świętowania kwitnienia wiśni pod koniec marca lub na początku kwietnia. Symbolem Okinawy jest, nawiasem mówiąc, hibiskus. Na Okinawie kobiety nie noszą kimon, tylko bingaty. Ludzie nie piją tu sake, tylko awamori, które liczbą procentów bije sake na głowę. Owszem, jadają surową rybę, ale ponad wszystko kochają wieprzowinę. Nie grają na siamisenie, ale na podobnym z wyglądu instrumencie zwanym sanshin. Japończycy szczycą się teatrem no i kabuki, a Okinawiańczycy dramatem kumiodori. Zamiast haiku układają poezję ryuka. Czas płynie tu znacznie wolniej, Okinawiańczycy są znani z notorycznego spóźnialstwa i o wszystko można ich posądzić, tylko nie o japoński etos pracy. Sami zresztą w bezpośredniej rozmowie zwykli chętnie przyznawać, że życie u nich upływa miło i bezstresowo. Bardzo ciekawy problem wynika z karate. Okinawa to ojczyzna karate, choć mm, importowano je z Chin. O, cytat kolejny. O Okinawie słyszał też z pewnością każdy karateka, właśnie stąd bowiem wywodzi się sztuka walki. Przy niemal kompletnym braku publikacji na temat kultury i historii Ryukyu na polskim rynku wydawniczym karate służy za podstawowe źródło wiedzy o Okinawie. Wiedza jest pełna mitów, historycznych nieścisłości. Sztuka ta rzekomo ma być przekazywana z pokolenia na pokolenie w największej tajemnicy przed okupantem. Sztuka samoobrony przed samurajami, którzy okupowali Okinawę i gnębili miejscową ludność, zabierali miecze, nie pozwalali na nic. Nie.
Nie i nie. Owszem, w tysiąc sześćset dziewiątym roku japoński daimyo, pan feudalny księstwa Satsuma, Shimazu Tadatsune, dokonał najazdu na Okinawę, zwaną wówczas królestwem Ryukyu, lecz natychmiast wycofał z niej swe wojska i wypuścił z niewoli króla, gdy ten ostatni złożył hołd siogunowi i przyjął status wasala. Do tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, a zatem do momentu, gdy Japonia zaanektowała królestwo i utworzyła w jego miejscu prefekturę Okinawa, państwo ryukyuańskie cieszyło się niemal pełną suwerennością, tylko w niewielkim stopniu ograniczaną przez Japonię. Wbrew temu, co twierdzą karatecy, nie stacjonowały tu żadne wojska japońskie, nikt, go, nikt nikogo nie gnębił, ani nie urządzał polowań na miecze. Stereotypy nie są dobrym rozwiązaniem, ale karate przydaje się w rozumieniu tym, jak chciała być japońska Okinawa, a jak w pewnym momencie nie chciała być japońska. Obraz Okinawy widziany przez pryzmat karate jest tym bardziej zniekształcony, że karate dotarło do Polski głównie w jego zjaponizowanej wersji, wraz z całym dobrodziejstwem inwentarza samurajskich tradycji. Jeżeli wierzyć przekazom popularnym, filozofia karate zawiera kwintesencję zasad zachowania japońskiego wojownika. Karateka zaś ćwiczący dzień w formę kata, dzień w dzień formę kata jest jak samuraj dążący ku perfekcji we władaniu mieczem. Tymczasem w królestwie Ryukyu nie istniała klasa wojowników, tym bardziej nikogo nie obowiązywał kodeks Bushido. Kultura samurajska w karate to klasyczny przykład, w cudzysłowie, tradycji wynalezionej. A więc tradycji, która pomimo, że jest współczesnym tworem kulturowym, legitymizuje pradawne pochodzenie narodu, co za tym idzie, wszystkie jego prawa usankcjonowane przez historię. Nikt nie odmawia karate piękna, ani prawa do zawłaszczenia tradycji samurajskich. W końcu fakt, że tradycja samurajska jest nowym elementem w karate, absolutnie nie oznacza, że jest ono sportem nieprawdziwym, pozbawionym wiarygodności. Przyswajając wartości samurajskie, sami karatecy zaczęli jednak opisywać Okinawę za pomocą japońskiej symboliki kulturowej, okrutnie wypaczając jej obraz. Chcąc nie chcąc, przyłączyli się do chóru japońskich ideologów, którzy swego czasu bezdyskusyjnie uznali Okinawę za integralną część japońskiego państwa, kultury i narodu. Tymczasem cel ideologicznego zjaponizowania Okinawy był wyłącznie jeden – usankcjonować jej aneksję i potwierdzić terytorialne prawa Japonii do wysp Ryukyu. I tutaj, korzystając z mojej ściągi, przechodzimy na stronę siedemdziesiątą siódmą, kiedy to okazuje się, że jedynie Ryukyu, archipelag z Okinawą, był w stanie legitymizować nadrzędną własność Japonii nad czymkolwiek innym niż swoim krajem. Jedynie Królestwo Ryukyu, przechodzimy do cytatu, bezsprzecznie uznało zwierzchność Japonii. Jesteśmy w siedemnastym wieku. Król Korei pozostawał równy statusem siogunowi. Nawiązanie stosunków pomiędzy oboma krajami poprzedziły żmudne negocjacje dotyczące wzajemnego tytułowania się władców. Jako że siogunat obawiał się, że Ta równość nie zostanie zinterpretowana jako podrzędność względem cesarza Chin. Korea pozostawała państwem wasalnym. Stosunki z Ryukyu nabrały zatem jeszcze większego znaczenia, ponieważ siłą rzeczy było ono jedynym krajem legitymizującym japonocentryczną wizję świata. Japończycy nie tylko nie mieli żadnego interesu w formalnej aneksji królestwa, ale wręcz odcinali się od niego i zabiegali, by Ryukyuańczycy nie wkraczali zbyt głęboko w krąg kultury japońskiej. Ilekroć posłowie stamtąd zjawiali się w Edo, czyli w dawnej nazwie Tokio, w Tokio dawniejej nazywanym Edo, musieli się prezentować jak najbardziej egzotycznie. Wychodzi nam z tego bójda na resorach. Strona siedemdziesiąta siódma. A, perturbacje z chrześcijanami skłoniły siogunat do włączenia Ryukyu w strefę bezpieczeństwa Japonii. Tokuga, Tokugawowie, czyli siogunowie rządzący Japonią między siedemnastym a dziewiętnastym wiekiem, żywili tak wielką niechęć do chrześcijaństwa, że starali się nawet zaszczepić antychrześcijańskie nastroje u swych sąsiadów. Siogunat regularnie słał do Korei listy atakujące chrześcijaństwo. W tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku urzędnicy Bakufu, czyli namiotu sioguna, podjęli nawet temat zakazu wyznawania chrześcijaństwa na spotkaniu z koreańskimi posłami w Edo, do-, dopytując się, czy Korea przedsięwzięła podobne kroki. W przypadku Ryukyu taki zakaz można było wprowadzić odgórnie. I tu pojawia się kolejny stereotyp. Zamknięcia kraju, sakoku, izolacji Japonii na ponad dwa i pół wieku od tysiąc sześćset trzeciego roku do tysiąc osiemset, no i tutaj dyskusyjnie pięćdziesiątego trzeciego czy sześćdziesiątego ósmego, kiedy przypłynęły do wybrzeży japońskich statki amerykańskie, a także później innych zachodnich mocarstw. Izolacja Japonii jest tylko z naszego punktu widzenia, bowiem siogunat aktywnie poszukiwał alternatywnych kanałów handlowych w celu powetowania strat spowodowanych zerwaniem handlu z Portugalczykami. I dla bezpieczeństwa państwa zamykano granice, ale Japonia pozostawała w kontaktach handlowych z wieloma innymi państwami, niezachodnimi. Japończycy utrzymywali kontakty wyłącznie z Chińczykami, Koreańczykami, Holendrami, Ryukyuańczykami i Ainami, ale tylko kontakty z Ryukyuańczykami i Koreańczykami wybiegały poza ramy handlowe. Kolejny stereotyp. Zamknięcie kraju nie było zamknięciem kraju. Wracając do rzekomego pacyfizmu, które miało występować na Okinawie, strona pięćdziesiąta historii Okinawy, czytamy dalej. Jesteśmy w roku tysiąc pięćset siódmym, początek szesnastego wieku, król Shoshin na Okinawie, zasłużony król. Ale stereotyp. W trzydziestą rocznicę wstąpienia na tron król nakazał wybudować kamienną balustradę na schodach do pałacu, na której wygrawerowano jego najważniejsze dokonania, w tym umocnienie przyjaznych stosunków z Chinami, zaprowadzenie prawa i porządku w kraju oraz obniżenie podatków. Inskrypcje te zawierają także zapis, że król nakazał zebrać broń z całego kraju i złożyć w jednym magazynie. Nadinterpretacja tego zapisu sprawiła, że współcześnie postać Shoshina została znacznie wyidealizowana. Jest on przedstawiany jako zagorzały pacyfista, który tak umiłował pokój, że nakazał na konfiskatę broni. Mit ten jest niejako uwiarygodniany przez historię o Napoleonie Bonaparte, który nie mógł się nadziwić, że istniało takie państwo jak Ryukyu, pozbawione armii i nie prowadzące z nikim wojen. Napoleon natomiast przebywał na zesłaniu na Wyspie Świętej Heleny, kiedy usłyszał o Ryukyu od brytyjskiego kapitana Basila Halla. Hall odwiedził, odwiedził Okinawę we wrześniu tysiąc osiemset siedemnastego roku. Niewiele zrozumiał z tego, co tam zobaczył. Nie było tak, jak mówił. W każdym razie Shoshin został zawłaszczony przez ideologię pacyfizmu i dziś dopomaga innym legitymizować żądania Okinawy w sprawie wycofania amerykańskich baz. Tymczasem powód, dla którego Shoshin nakazał zebrać broń, był zgoła inny. Król obawiał się piratów i dlatego postanowił przygotować stolicę na odparcie ich ewentualnego ataku. Kolejny stereotyp, który nie pokrywa się z rzeczywistością. Podwójna rola Okinawy przydawała się wtedy, kiedy zarówno Japonia chciała anektować kraj, a Okinawa, cały archipelag wysp Ryukyu, a Okinawa uznawała się wówczas za kogoś podrzędnego, więc poprzez karate pokazywała, że oto weźcie nas, my zrobiliśmy waszą sztukę pełną tradycji samurajskiej, jesteśmy tacy jak wy, chociaż inni wizualnie, ale mamy to samo w duszach. Po skrajny, skrajną odmienność tej tezy, jesteśmy zupełnie nie jak wy, zabierzcie tych Amerykanów, my jesteśmy pacyfistami, przelewaliśmy za was krew podczas bitew na Pacyfiku, podczas ogromnej, większej niż w Normandii e, inwazji, desancie na Okinawę właśnie. Tysiące ludzi naszych oddało życie za Japonię, a wy podziękowaliście nam, mówiąc do rządu Tokio z perspektywy Okinawy, pozostawiając Amerykanów na dekady. Na Amerykanów skazali Japończycy mieszkańców Okinawy i wysp Ryukyu na dekady po wojnie, w momencie kiedy uzyskano niezależność i kiedy w latach siedemdziesiątych Ryukyu przeszły oficjalnie pod władzę Japonii głównej. Wiele mitów, ale są piraci i pacyfizm, rzekomy. A piraci i pacyfizm to na przykład Hayao Miyazaki, animacja japońska, studio Ghibli i Podniebny zamek Laputa dla nas, w oryginale Rapiuta. Podniebny zamek Rapiuta, Laputa, to historia z piratami w tle, z piratami, którzy najpierw są źli, a potem okazują się w sumie nie tacy źli. Mają dobre serca, dobre charaktery, pomagają. Mają swoje cele, ale także i kodeks honorowy. Nie ma się co bać piratów. Są ogromne roboty na wyspie, która lata gdzieś po niebiosach, ukryta wśród chmur, ale na wyspie okazuje się, że wyrasta tajemniczy ogród, w którym wszystko żyje, a jedynym ogrodnikiem, który został przy życiu i na grobie władców składa kwiaty, jest wielki robot, niszczycielska siła, którą chciano powołać na ziemi do życia, żeby zabiła wszystkich przeciwników.
Niektóre roboty, ten jeden ogrodnik, ale i te, które zostały, porastają kwiaty, mech, wiją sobie w nich gniazda zwierzęta. Wielki robot, jedyny ogrodnik, który zostaje na podniebnej wyspie, już bohaterowie się go boją, że ich zaraz zgniecie, zabije, a on przestawia ich mm, lotnie, pojazd, na którym, lotnie w sumie, pojazd, na którym przybyli ze statku piratów, dlatego, że pod spodem w dziurze w ziemi znajdowało się gniazdo z trzema jajkami ptaków, które trzeba było chronić. Pacyfizm. Czy rzekomy, czy nierzekomy? W przypadku Japonii to niezwykle ważny temat i dobrze łączyć sobie animacje japońskie z rozumieniem historii, ponieważ jak czyta się doniesienia prasowe i śledzi historię japońskiej polityki, to poza tym, że się nie zmienia od drugiej wojny światowej, to jeszcze tak samo ludzie rządzący Japonią nie zmieniają się od drugiej wojny światowej i są to ci sami nacjonaliści z dziada pradziada, dosłownie, rządzący od dekad. W tym samym nastroju, w, tym samej, w tej samej mentalności. Nie pacyfistycznej, pacyfistycznej tylko rzekomo. A z drugiej strony kultura produkuje takich ludzi jak Hayao Miyazaki, który jest zagorzałym pacyfistą, który w biurze ma napis nie dla energii atomowej, nie dla broni atomowej. No i sprzeciwia się wszelkiego rodzaju działaniom wojennym, mimo że niezwykle kocha samoloty, a także potrafi zrobić animację, pełnometrażowy film animowany o japońskim myśliwcu, który siał zniszczenie podczas drugiej wojny światowej. Paradoksy, sprzeczności, stereotypy, ale jesteśmy tutaj po to, żeby się z nimi wszystkimi mierzyć od środka. Dziękuję za uwagę i zapraszam już niedługo.